Dobry wieczór Państwu. Już dzwonimy do Pani.
Halo?
Dobry wieczór Pani.
Dobry wieczór.
I co tam, głowa nie boli?
Nie, właśnie czuję się dzisiaj wspaniale.
No właśnie, tak.
Yy, naprawdę.
Bo tam jeszcze,
Ja już nie pamiętam.
jeszcze wczoraj robiliśmy instrukcję, tak?
Yy,
Jak, jak tam to, to, to zrobić, żeby Panią nie bolała głowa. Ustawiłem Pani pozycję, bo, ja, bo Pani wyjechała do, do Francji, zapomniała wziąć książkę. I, i
tak, ja właśnie no, już od długiego czasu borykam się z bólami głowy. Yy, ja myślę, że to są takie bóle głowy na tle. No tutaj we Francji robiłam sobie badanie rezonansem i wyszło, że mam migrenę. A tak mi się wydaje, że to są takie, no, no te bóle migrenowe to są na tle takim emocjonalnym. No i ja zawsze, zawsze tam szukam jakichś takich alternatywnych metod leczenia, bo nie chcę łykać tabletek, bo, bo wiem, jakie one mają konsekwencje dla organizmu, to jest tylko taka pomoc na moment. No i staram się nie, nie zatruwać organizmu nimi. No i właśnie yy, przedwczoraj chyba, czy trzy dni temu, gdzieś tam natknęłam się na post pana Piotra yy, na, na internecie, bo ja już ogólnie kupiłam tą książkę o B S M wcześniej, kilka lat temu, no ale gdzieś tam ją rzuciłam, przeczytałam, rzuciłam i no czasami tak jest, że po prostu
nie pamiętała Pani wszystkiego. No właśnie, a, a, a ta głowa Panią dopiero zaczęła tutaj boleć, czy już bolała Panią w Polsce też?
tak, nie pamiętałam, ale czy... Nie, ja właśnie już od dawna cierpię na te bóle głowy i no i dlatego wcześniej tak szukałam jakichś metod.
Aha, aha, ale, ale wcześniej Pani nie zastosowała metody, dopiero teraz, tak?
No ale nie, bo właśnie ja tak nie za bardzo umiałam przystawiać te ręce i no i chyba nie, może po prostu jeszcze na tamten moment tak nie wierzyłam dokładnie w nią, że, że takie stawianie rąk może mi pomóc.
<laughs> Tak, i, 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 i był taki ból, że Pani w końcu nie wytrzymała i, i akurat wtedy Pani dobrze ułożyła ręce, bo Pani ją przestała głowa boleć. Natomiast później Pani wrócił ten ból, tak, i myśmy się dzwonili i po prostu ja Panią skorygowałem, bo trochę źle Pani trzymała Ale tam dużo nie, nie, nie trzeba było poprawiać i, i, i wczoraj pani stosowała i dzisiaj już panią nie boli głowa i zupełnie inaczej się pani czuje. Tak, tak jakby pani się odbudowała na nowo.
Tak, ja właśnie na początku trzy dni temu y, przedstawiłam sobie tą metodę pierwszą, pozycję pierwszą. No w sumie na początku było ok, y, ale później y, no na drugi dzień y, też przestawiłam pozycję pierwszą i po tych dwóch dniach niesamowicie rozbolała mnie głowa z tyłu.
To też może być. Nie, ale to gdy pani o, pozy o pozycjach nie będziemy mówić, bo są w książce, są w sumie dwie pozycje na, na bóle głowy.
No i właśnie za...
Pani zastosowała tą drugą pozycję, niech sobie ludzie znajdą w książce. Także <coughs> jak jedna nie, nie pomoże, to pomoże druga, tak jak w, w tej sytuacji, gdzie ja pani pokazałem, jak należy trzymać.
Tak. Y,
Książka pani już została do pani wysłana, także będzie pani miała w przyszłym tygodniu i poza tym tak, tak, dostanie pani książkę, będzie pani wszystko wiedzieć, a przede wszystkim też y, trzeba się zabezpieczyć przed tym, żeby <clears throat> coś sobie nie zrobić.
mhm. Nie mogę się doczekać.
Jeżeli na przykład są jakieś zastrzeżenia, o których pani nie wie, ale myślę, że jak pani czytała poprzednią książkę, to pani wie, że pani te zastrzeżenia nie dotyczą. Niemniej jednak trzeba jednak książkę mieć, szczególnie to nowe wydanie, bo tam są informacje, kiedy można, kiedy nie można stosować, w jakich sytuacjach, czego nie można brać, przede wszystkim łączyć tej metody, tak jak już wcześniej.
Mhm. Mhm. Tak, właśnie muszę doczytać te informacje, ale naprawdę ta, ta metoda, y, znaczy ta pozycja piąta y, powodowała w moim organizmie taką, taką właśnie, doprowadziła do takiej homeostazy. Ja, ja nie pamiętam, kiedy się ostatnio tak super czułam, jakby się, tak jakby po prostu,
Tak dobrze, że pani się czuła, tak, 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 tak.
tak, jakby się po prostu tam gdzieś wszystko...
Ale ludzie niech sobie szukają tej, tych pozycji <clears throat> w książce, bo od tego jest książka i, i poza tym, tak jak mówię, nie należy stosować metody bez książki, bo <clears throat> żeby czasami sobie nie zaszkodzić, jest dużo informacji i te, te wszystkie informacje trzeba znać, nie można tej metody łączyć z lekami, z ziołami, większością ziół, nie, <clears throat> nie wszystkie, ale <clears throat> proszę Państwa, metoda jest poważna i odbudowuje cały organizm.
Tak. Mhm. Mhm.
To nie tylko na, to, na ten ból głowy będzie działało, ale będzie działało też na wszystkie części naszego organizmu.
na cały organizm i stosowanie częste i dłuższe spowoduje kompletną odbudowę z organizmu chorego do zdrowego. Dziękuję Pani bardzo. Wszystkiego dobrego.
Niesamowicie, tak, ja jestem niesamowicie wdzięczna, że natrafiłam na, na Pana i
No rozumiem, bo to ktoś, kto...
także no bardzo się cieszę i będę stosowała to każdego dnia profilaktycznie, żeby ten ból mi nie, nie wrócił.
Tak, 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 tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego. Dobranoc.
Do widzenia.
Do widzenia.
Wzajem.
Proszę Państwa, to jest książka Samoleczenie metodą B S M. Tak. dwudziesty drugi rok, naj, najnowsze wydanie. Najlepiej właśnie to, to wydanie mieć. Kosztuje tylko trzydzieści złotych. W granicach trzydziestu złotych. Także proszę Państwa, to nie jest żaden wydatek. Jeżeli kogoś nie stać jest na książkę, bo może też tak być, to, to niech napisze do fundacji. Adres mailowy jest pod spodem, pod filmem. To książkę otrzyma bezpłatnie. Proszę Państwa, mamy tutaj y, zdjęcia twórców religii, ale najważniejsze słowa, które wypowiedział, najważniejsze w stosunku do metody, słowa, które powiedział, wypowiedział, to wypowiedział Jezus. Te figury są pokazane tylko po to, żeby przekazać, iż wszystko jedno, kto jaką religię wyznaje, Bóg jest jeden dla wszystkich. Na każdej, na każdą osobę to będzie działać, nawet na, na niewierzących. Nie trzeba w tą metodę też wierzyć, specjalnie się skupiać. Myśleć o Bogu można oczywiście, ale, ale niekoniecznie możemy oglądać telewizję, czytać książkę i będziemy się leczyć, jeżeli przyłożymy ręce do ośrodków, które zawiadują chorą częścią ciała. Tak? To jest tył mózgu, to jest przód mózgu. W pozycji piątej to jest taka ogólnoorganiczna, praktycznie zakrywamy wszystkie ośrodki. Tu używamy dwóch rąk po obu stronach, proszę Państwa, ale trzeba dobrze ułożyć ręce. Od tego jest film na płytce C D.
Jak ktoś nie ma odtwarzacza, może kupić odtwarzacz. Natomiast można też pójść do jakiejkolwiek biblioteki i otworzyć płytkę i obejrzeć. dwudziesty punkt na płytce, tak? To są tutaj pokazane osoby, które wyleczyły się tą metodą i mówią o swoich wyleczeniach. Proszę Państwa, jest spis chorób, ale najważniejsze, proszę Państwa, to są uwagi ogólne. One się znacznie powiększyły. Jest napisane, kiedy nie można stosować, nie wolno nawet, w jakich stanach chorobowych. Szczególnie będzie to dotyczyć nowotworów. Jeżeli ktoś chce leczyć nowotwory, leczymy bardzo szybko nowotwory płuc, trzustki, wątroby, najgorsze nowotwory. Z mózgu, z mózgiem, z guzami mózgu musimy uważać. Proszę Państwa, ale też można leczyć. Z tym, że do glejaka się proszę nie zabierać. Proszę Państwa, wszystko Państwo macie w książce. I dlaczego to tak jest, że przyłożymy rękę i zaklejemy ośrodki układu centralnego mózgu, to będziemy się leczyć. Proszę Państwa, dlatego, że wyrównuje się pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje cały świat ożywiony. Wszystko się zaczęło od fal elektromagnetycznych, które przysłał Bóg i stworzył to pole, dał nam pole tak zwane życia. No, zostało odkryte w latach czterdziestych przez doktora Bura, doktora Northlopa z Instytutu Wiale. Wyszła książka też, ale medycyna nie chciała się tym interesować, nie chciała wdrożyć tego odkrycia, proszę Państwa, bo wystarczyłoby wyrównywać pole elektromagnetyczne, czy chociażby je badać, dlatego że zakłócenia w polu elektromagnetycznym się pojawiają wtedy, kiedy jeszcze nie ma nawet nowotworu, na przykład guza nowotworowego jeszcze się nie pokazał, ale już <clears throat> to w tym miejscu, tak jak twierdził Ból, pole elektromagnetyczne jest zachwiane. Medycyna to odrzuciła, nie chciała tego badać, bo to, proszę Państwa, uderza w interes medyczny, farmaceutyczny, w chemię.
To, co można sprzedawać. No, trudno sprzedawać pole elektromagnetyczne, chociaż można byłoby przyrządy zrobić, na przykład inkubator na głowę, żeby to pole elektromagnetyczne się wyrównało. Dlatego, że tutaj jest, działa dla wzmocnienia tego pola elektromagnetycznego działa stała temperatura i wilgotność. Zarodek dziecka w łonie matki musi pobyć dziewięć miesięcy w stałej temperaturze wilgotności, kura usiądzie na jajku. Wystarczy tam kilka dni, kilkanaście i wychodzi kurczak, żywy organizm. Ale nam wystarczy potrzymać dwadzieścia minut rękę, tak jak u tej pani, czy ręce w pozycji piątej. I proszę Państwa, będziemy widzieli gołym okiem, na przykład jak rana się goi, będziemy odczuwać natychmiastowe zmniejszenie bólu, ulgę. Bo wszystkie zakłócenia, jakie powstają w organizmie, czy to ze stresów, czy z nerw, są likwidowane. Dlatego bardzo ładnie leczymy nerwicę. Leczymy też choroby zadawnione, takie jak na przykład autyzm, czy porażenie mózgowe, gdzie już trzeba trzymać znacznie dłużej, żeby mieć efekty, ale one się pojawiają po jakimś miesiącu, dwóch, porażeniu mózgowym od góra trzy i będziemy widzieli efekty, jak na przykład osoba, która miała niedowład ręki czy nogi, odzyskuje władzę, poprawia się wygląd naszego ciała i również mózg się odbudowuje, proszę Państwa. Odbudowuje się mózg, zmiany mózgowe, które spowodowały leki zawarte w różnych preparatach, które dzieciaki małe dostają, są tutaj usuwane. Te wszystkie substancje, które spożywamy, niekorzystne dla zdrowia, czy w pożywieniu teraz coraz więcej, czy tych preparatach, które niektórzy pobierali, też są usuwane. Odzyskujemy zdrowie, organizm się odbudowuje. Mówcie o tym i powtarzajcie. Ze względu na propagowanie tej metody i dużą ilość osób, które stosują, myślę dlatego, że Google nie chce pokazywać mojej strony internetowej, to nie znajdziecie ją na wyszukiwarce. Piszecie samoleczenie metodą B S M. Natomiast jest link pod filmem do mojej strony. Przekazujcie wiedzę o tej stronie, będzie Wam łatwiej rozpowszechnić tę metodę wśród znajomych i bliskich. Starajcie się jak najwięcej rozpowszechnić metodę. Link jest pod, pod, pod książką. Proszę Państwa, Wracając do Jezusa, to powołam się na słowa, które świadczą o tym, że Jezus przewidział, że będzie znana i stosowana ta metoda. Mówił o niej, oczywiście nie na tej zasadzie, że to B S M, ale zaraz Państwu udowodnię, że tak było. W Nowym Testamencie święty Marek przekazuje, co mówił uczniom, kiedy pojawił się im po zmartwychwstaniu. Węże brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi. Jest to zupełnie niezrozumiałe, jeżeli skojarzymy to z wężami. Ale jeżeli skojarzymy to z falą elektromagnetyczną, która jest symbolem, jest wąż, to będzie to inaczej wyglądało. Czyli nie węże, a fale elektromagnetyczne brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi. Tylko nawet jeżeli się zatrujemy, proszę Państwa, otrzymamy, zastosujemy metodę, wymiotujemy i wszelkie zatrucia będą usuwane. I dalej Jezus mówi, na niemocne ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Niemocne to są choroby, nie są chorzy, tak jak jest w tłumaczeniu z łaciny, bo to jest tłumaczenie z hebrajskiego, greckiego, którym się posługują chrześcijanie z, z wyznaniem prawosławnym i protestanckim. Stare tłumaczenie, nieprze-, nieprzekształcone, niezmienione, czego robić nie wolno, a jednak to zrobiono. No, łatwiej tłumaczyć ludziom, że na chorych ręce kłaść będą, bo, bo proszę Państwa, wtedy można uzdrawiać. Tak, to się uzdrawia, ale to każdy sam może się uzdrowić. Możemy też jeden drugiego uzdrawiać, proszę Państwa. Ale my wszyscy ręce będziemy mogli kłaść, będziemy kłaść na choroby, tak jak chciał Jezus, proszę Państwa. I nie można przekręcać słów Jezusa. I trzeba pamiętać o tym, że jak Jezus wiedział o tym, przekazywał wiedzę o tym, że tak będzie, to ta metoda będzie znana i rozpowszechniana, aby podkreślić wielką moc Boga, który dał nam takie możliwości, nie tylko nam, ale i też możemy, proszę Państwa, jako świadome istoty na tej ziemi leczyć i zwierzęta. No, zwierzęta czasami się przytulają jedno do drugiego głową, ale proszę Państwa, my możemy je świadomie wyleczyć, możemy wyleczyć z nowotworu również psa, kota, I te zwierzęta, które sobie dadzą podtrzymać rękę na głowie, to między uszami się kładzie. Także jest to wielkie, wspaniałe odkrycie, które będzie znane. Bądźmy spokojni. Złe czasy miną. Zaczyna się kryzys na świecie. Nie tylko kryzys, proszę Państwa, ekonomiczny, ale też i kryzys, proszę Państwa, związany z ukształtowaniem Ziemi w stosunku do Słońca. Zmieniają się pierwiastki. Wodór zmniejszył się o cztery procent. Proszę Państwa, na szczęście również uran traci wartość, trwałość. Więc miejmy nadzieję, że to przynajmniej uchroni nas przed tym, co wszędzie na świecie mówią, że nam grozi. Prawdopodobnie nie dojdzie do żadnej wojny atomowej. Przynajmniej takiej wojny. Proszę Państwa, możemy sobie pomagać, możemy, możemy rozpowszechniać, a, na, a nawet powinniśmy, skoro znamy metodę i stosujemy metodę tak, jak Bóg chce, tak jak Jezus chce, jak mówił, proszę Państwa. Dziękujmy za to Bogu, Jezusowi i rozpowszechniajmy ją. Tutaj tak jakby spadł na nas obowiązek rozpowszechniania tej metody wśród innych, a szczególnie wśród osób potrzebujących. Starajcie się wspomóc fundację. Te pieniążki idą, no tak jak wcześniej mówiłem, chociażby na wysyłkę do osób, które książki z płytką, które, których nie stać jest na, na, na zakup książki. Lepiej to niż jak mają gdzieś ściągać jakieś stare bryki, stare wydanie, które są niebezpieczne, bo przede wszystkim nie zawierają wszystkich uwag ogólnych, informacji, kiedy można stosować i kiedy nie. Książkę, proszę Państwa, zakupicie w księgarniach Świat Książki, w księgarniach wysyłkowych najlepiej. Ja, ja mam sklep, ale bardzo proszę, aby ktoś, jeżeli nie jest w stanie z Polski ściągnąć książkę, to mu tą książkę wyślę i tam możecie zamawiać. Książka za Europę kosztuje sześćdziesiąt dwa złote z wysyłką, więc Polak, który mieszka za granicą, Może sobie zamówić w tym sklepie. Strona samoleczenie b s m kropka p l. Jest link do tej strony. Proszę Państwa, pamiętajmy o tym, że na siłę nie będziemy nikogo uszczęśliwiać. Ktoś nie chce, niech sobie w takim razie obejrzy stronę, którą w ogóle blokuję specjalnie, bo po obejrzeniu mojej strony każdy, myślę, względnie światły człowiek z minimum inteligencji zrozumie, że metoda działa i że warto ją znać. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękujemy Pani. Proszę, jeżeli ktoś ma jakieś problemy ze zdrowiem, żeby się zgłosił do mnie. Wytłumaczę mu, jak, jak stosować, jeżeli nie wie, nawet jeżeli ktoś kupił książkę. Też te osoby, które mają jakiekolwiek problemy z tym, ma książkę, ale że metoda nie, u niego nie działa, żeby się też do mnie zgłosił, skoryguję mu ułożenie dłoni, tak jak tej pani. Pomagajmy sobie, jeżeli ktoś dobrze zna metodę, to też będzie w stanie pomóc osobie bliskiej i ewentualnie też może skorygować działania. Wszystkiego dobrego Państwu i dobranoc.